Siemano, ja jestem MysterAlexinio, a to jest pierwszy odcinek z mojej nowej serii pod tytułem Pokazówka. W tej serii będzie o to chodziło, że będę z różnych gier pokazywał przeróżne rzeczy, czym, czy są fajne, czy co. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam DayZ na modzie Taviana i mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Dobrze, a więc yy, tak. Yy, co to jest DayZ? Jest to yy, gra Survival Zombies, która jest bardzo przyjemna. Chodzi o to, o przetrwanie. I zaraz powiem. Yy, to jest nasz początkowy ekwipunek. Bandaże, jedzenie, morfina, painkiller, soda, kompas, latarka, hatchet, czyli taka siekierka i malutki plecaczek. Już Wam skryjemy się tylko i już Wam mówię, co do czego służy. Tu już widzimy most. Dobrze. Mm. Okej. Jesteśmy sobie w skale, ale wyjdziemy z niej. No dobra. E, a więc tak, bandaż jest po to, jakby nas zombie ugryzł bądź ktoś postrzelił. Używa się bandaża, wtedy on się tym zabandażuje i nie krwawi, bo tutaj mamy wskaźnik naszej krwi. To jest do jedzenia na wskaźnik głodu. To jest morfina na wszelkie złamania, czyli jak nas zombie ugryzie, spadniemy z wysokości, bądź ktoś nas w nogę postrzeli. Painkiller, e, gdy nasza postać się przestraszy krwawienia bądź e, jakiegoś strzału, zaczyna się trząść ekran, więc wtedy używam painkillera. Soda Pepsi e, do napojenia. Kompas, e, żebyśmy wiedzieli, w którą stronę idziemy. No, latarka, żeby w noc, ale i tak dużo ludzi nie używa. Hatchet do obrony bądź ścinania drzew na ognisko i malutki plecak, żeby coś w nim było. Ale sobie na początku yy, wezmę hatchet. I tylko w tej grze trzeba hatchet przeładować. <laughs> Dobra, to jest trochę takie śmieszne i dziwne. Ale dobra. Yy, tutaj wielką przeszkodą yy, są zombie, które są bardzo szybkie i przebiegłe. Ale też bardzo i to większą przeszkodą są raczej ludzie, którzy nie chcieliby ze mną raczej współpracować, bo ostatnio właśnie mnie takie coś spotkało, że idę sobie, tam gościu I friendly, I friendly.
No i skończyło się to, że mnie postrzelił w głowę. I to nie było miłe, bo oglądam sobie innych ludzi, co grają w DayZ. Pytałem się friendly, friendly, wszystko jest dobrze, ale nie wiem dlaczego ktoś był tak upierdliwy i akurat musiał mnie zabić. I ja już trochę w to grałem, więc ja wiem, gdzie jest miasto, więc idziemy w kierunku miasta. Mam nadzieję, że przeżyję. Okej. Huh. Nie wiem, na ile to będzie trwało, ale jakby co to podzielę to na jakiś czas. W ogóle to nastawię sobie czas. Poczekajcie, sobie uruchomię mój telefon. Minutnik i dam o teraz dwadzieścia minut. Dobra. Nam zabuczy, to się pożegnam, bo tej pokazówki nie będzie jeden odcinek, tylko będzie parę. I na przykład niszczymy drzewo o tak, podchodząc i widzicie, jakbyśmy strzelali do tego drzewa, że tak powiem. I powinniśmy dostać później kawałki drzewa, ale mi się teraz nie przyda, bo teraz powinienem pójść do miasta, żeby jakiś pistolet znaleźć. Może będą też odcinki z y, multiplayer. Nie wiem. Może tak zrobię. Są tutaj rodzaj widoków. Jest jeszcze taki widok. I widzimy, jak widzimy. O, tylko że dużo mniej widać, jak się ma tutaj, to lepiej wszystko widzi się. Dobra, mamy ruiny. W ruinach czy coś znajdziemy? No w ruinach raczej nic nie znajdziemy. No można tam zobaczyć, może jakieś tam początkowe przedmioty. Ile jest osób na serwerze? Jest siedemnaście, więc szesnastu przeciwników. Mm, w sumie do ruin możemy iść. Dużo tam rzeczy nie ma. Ale dobra, niech będą ruiny. Że tutaj jakiś pistolet znajdziemy. Bo początkową broń. Dobra, teraz trzeba sobie przy... Nie, to nie są ruiny. Dobra. Nie, no nie, <laughs> myślałem, że to są ruiny, bo grałem. Ostatnio to się natrafiłem na ruiny. Możliwe, że to inny serwer, inna mapa. Ale dobra, czy tam jest y, miasto raczej? O ile się nie mylę. No dobra, no to tam sobie idziemy. Okej, dobra, już widzę. Ale to będzie straszne. Pewnie mi klatkować będzie. Oby nie. On pisze, że mam piętnaście F P S ów, a naprawdę się czy jakby miał trzydzieści, okej. Tak zawsze tu piszę, że mm, jak gram mam dwadzieścia pięć, a naprawdę, a mi wskazuje, że mam sześćdziesiąt programów. Więc ja nie ogarniam. Tutaj raczej nie będzie nic ciekawego w tym miejscu. Pójdziemy sobie może do hangarów, ale tu pewnie ktoś jest, bo jest miasto w miarę popularne, więc nie zdziwiłbym się, jakby ktoś tutaj był. By tylko nas nie zabił.
Nie chcę tak sfailować. Tym bliżej miasta, tym więcej F P S. A może kogoś spotkamy, naprawdę będzie friendly, ale ja tu już do friendly nie wchodzę, po czym mnie ostatnio załatwili. Kościoła ludzie mówią, że się opłaca iść, ale dla mnie to nie jest opłacalne pójście do kościoła w tej grze, bo każdy mówi itemy, itemy tam są fajne. Dla mnie to nic ciekawego z itemów jest, naprawdę. Uwierzcie mi, nie ma nic ciekawego. Jakby ktoś miał DayZ, to oczywiście może do mnie napisać, to możemy razem coś nagrać. Ja jeszcze z moim kolegą, kolega Piotr tą grę ma, to sobie też zagramy. O, widzimy kolegę zombiego. Tam jest kucający zombie. No i tak sobie, dobra. Mm, przejdziemy sobie do ich, że tak powiem, militarnych namiotów. Nie wiem, czy to militarne, ale nie, tam broń znajduję. Praktycznie zawsze. Jest to tutaj. I tutaj mnie też samochód. U, tu ktoś jest. Cholera, boję się tam wchodzić. <laughs> Jest ktoś przyjechał po lód i enarka. Mnie tu nie było. O Jezu Chryste. A coś mnie nos swędzi. Czy ten samochód przypadkiem koła nie ma? Że zablokuję sobie sprint. To sobie po cichaczu. Chyba tak, ten samochód nie ma koła, więc... Uh, chyba nikogo nie ma. Okej, jest jakiś typ, więc ja uciekam. Mm, hi. Hi friendly. Do you friendly? Cholera, może będzie przyjazd. Hey, are you friendly? Dobra, chyba nie chce z nami rozmawiać. Więc ja sobie lepiej pójdę. Okej, raczej kolega nie chciał z nami rozmawiać. Może nie ma mikrofonu? Bo po prostu nie słyszę, bo to jest bardzo małe. Czy to nie jest ten, co... Dobra, zombie do nas biegnie. I ja z tego powodu nie jestem zadowolony.
No, te muzyczki z dupy mnie przerażają. To czasami. Dobra, wbiegamy sobie tutaj naprzeciwko kościółka. Zamknięte. A nic tu ciekawego nie ma. To z hatchetem ja tu nic nie zrobię. Raz widziałem, że ktoś tutaj obóz rozbił w takim pomieszczeniu. Open the door. Okej, to nic nie. Dobra, robiłem sobie to. Dobra jest. Czy my zombiaka bijemy? Ile ma życia? Pewnie zombiaka nie bijemy. Jest! Padł gnój. Nie będzie mi tu. O, drewno. Ktoś najwyraźniej zostawił. Nie ma tutaj nic ciekawego. To sobie do tamtych bloków. Dobra, wejdziemy sobie do kościoła. Kościoła. Do kościoła. Jak się w ogóle wyrażam. Jak ja śmiem się tak wyrażać. Mhm. Okej. Szybko sprawdzamy. Kola w kościele. Czemu nie? Headpack, dobra. Bandaż. A w sumie sobie bandaże weźmiemy. O Jezu, nie ten przycisk. Jezu, Alex, ogarnij się. Kola sobie weźmiemy. I bandaż. I mamy dwa bandaże. Dobra, można stąd uciekać. Ale w którą stronę, gdzie te bloki były? Dobra, chyba wiem. W tamtej farmie można w sumie jakieś itemy znaleźć tam, tam. Tam coś, ale dobra już. Tutaj jesteśmy. O, kolejny kościółek, kościołek. Never mind. Mm, dobra, wejdziemy sobie do tej chatki. Ciekawe, co tam będzie. Już mam jednego zbitego zombiaka. Hell yeah. Teraz tylko z górki.
O, właśnie. Może nie mówiłem, żeby grać w DayZ trzeba mieć Armę dwa i Armę dwa Operation Arrowhead. Tak, żeby grać. Dobra, bełt. To Makarowa, ale my nie mamy Makarowa, więc sobie nie będę zaśmiecał ekwipunku. Już pewnie wyczyszczone. Nic ciekawego. Tak powiem, to nic, dupa. Dupa nic. Nic w ogóle wartego uwagi. Zostawili widać same resztki. Tutaj coś będzie. A, może tu. Kibelek. Ale raczej mojej postaci spraw fizjologicznych się akurat nie chce. Dobra, kolejny domek. Się tak rozglądam, żeby mnie nikt nie zaciukał. Bo ja z haczetem temu. Widzieliście, jak ja długo zombiego biłem. No a co to będzie kogoś, to... To ja go nawet nie, to ja go nawet nie postraszę. Dobra, wbijamy do drabiny. To jest bardzo nierealne chodzenie po drabinie, no ale cóż. Patrzcie. O, karabin. Ja. Jakiś super to to nie jest karabin, ale dobra. No to jest taki dla mnie początkowy karabin, jaki tam się można używać. Naboje mam. Bez haczeta sobie przeżyję. Picie mi się nie przyda. Dobra, bandaże sobie mogę w sumie wziąć. Makarow mak, nie. Dobra, no naboi szału nie ma z nabojami. Dobra, i spac, enter. Nie spacja, enter. Patrzcie, widzicie, tak schodzę po drabinie, no ale to jest szczególnie długo. Jakoś w czerwcu będą rozdawane klucze do bety tej pełnoprawnej DayZ. Ale póki nie mam, to sobie na tym gram. No i to jest na tym serwerze tak dla mnie trochę dupne, że nie mam tego celownika z trzeciej osoby. By mi się bardzo przydał, jakbym miał z kimś pojedynkę, ale tak to zawsze trzeba tak i patrzcie. Za bardzo to tutaj ten celownik nie jest najlepszy. Dobra, X, a nie, za, nie mogę zapomnieć. Da się tu wejść? O zombie, hehe, zaraz wyjdą z grobu.
Dobra, tu nie da się wejść. Jednak no to jest zrobione na armię, więc nie wszędzie da się wejść, niestety. Dobra, lutu nie ma, szału nie ma w ogóle. Dobra, mam czatkowy karabinek, ale co z tego? Dobra, chodźmy teraz do tamtej farmy. Dobra, tam jest kula. Okej, dobra. DayZ akurat jest bardzo przyjemną grą. Nie nudzi się zawsze, jak cię ktoś zabije, czy zombie cię zabije, to to, to, to nie jest tak, że o Jezu, nie chce mi się grać. Tylko to cię rehabilituje, żeby jeszcze raz zagrać, żeby lepszy wynik mieć, więc dłużej przeżyć. Ja tak sobie przebiegam spokojnie. Oj, oj, oj. Mi tak taki skok klatki miałem, ale nie no, to jest dziwne, no bo piszesz dwadzieścia jeden F P S ów, a się naprawdę... Dobra, zombie za nami biegnie. Drugi zombie za nami biegnie, no dobra. Niech będzie. Jak biegamy w takim sprincie, to, to nas nie dziabną, na szczęście. A zgubicie możemy takim tak zwanym mój slalomik, bieganie wokół drzew albo wokół takiego czegoś, taki slalom. To one się gubią. To nie jest to rancho, bo takie ostatnio, patrzcie jak biegną. Dobra, udupimy sobie. Patrzcie jak tu się ciężko celuje, patrzcie. Patrzcie to. Patrzcie to, widzicie jak to jest ciężko? Tak może, że ja nie, że ja wprawnia. Ale patrzcie, to jest... To jest straszne. Pierdziel się! Nie no, ja w całą amunicję wykorzystam. Leży pies. I drugi leży. Ładny reload. Mają coś ciekawego? Nie. Z tego. Nie wiem, co to jest, ale chyba naboje. No to się opłacało zabić chyba. Jeśli się chyba dostało naboje. To się chyba opłacało zabić. Hmm, chociaż nie wiem. Ale dobra.
Tylko nie mówcie, że tu się nie da wejść. Noż jasna cholera. Naprawdę tu się nie da wejść. Tam są hangary. Dobra, pójdziemy sobie w las. Coś w tej kuli jest? Nie. Nie. Więc trzeba iść tam, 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 czam, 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 jam, jam. Idziemy w las. Do innego miasta. Niestety mapy nie mam. I tak, i serwery tutaj się różnie różnią, bo na niektórych serwerach się dostaje to, na niektórych serwerach się dostaje to. Na przykład niektórych dostaje się pistolet na początku, na niektórych dostaje się flashlighta, jedzenie i bandaża. To zależy już od serwera, jak on to nam da. Dobra, tam jest kolejne miasteczko. Te miasta na szczęście nie są jakoś bardzo od siebie oddalone, że trzeba chodzić nie wiadomo ile. Ale jednak te odległości są, no bo zobaczcie, to nie jest... No to w sumie to miasto nie jest tylko jedno ten... Tylko taki jeden domek. A to są różne mapy serwerowe. Więc zabawa jest. Jest mnóstwo tych modów. Zwykłe DayZ, DayZ Plus, DayZ dwa tysiące siedemnaście, DayZ Origins, DayZ Taviana. Wszystko. Komuś się znudzi, można mieć parę y, postaci. Ja na przykład Alexa się ten mój nazywa człowiek, a można mieć, nie wiem, bym mógł się nazwać mister Alexinio, ale ja Alex od mego imienia. Mm. No i tak zostało. W sumie to nie wiem, czy to jest jakieś małe miasteczko, czy nie. Czy to można nazwać miasteczkiem? Ile jest osób na serwerze? piętnaście. Jest tam jest czternaście przeciwników, są porozmieszczonych po całych tych terenach. Tak rozglądam, czy to kogoś nie ma. Te dźwięki z dupy to czasami mogą przerazić. Myślałem, że tam ktoś jest, bo te zombiaki szły. Dobra. Czekajcie, muszę sobie lampkę zapalić. Hopla. Hmm. Dobra, ogarnięte widzę. Nie więcej. Hmm.
Dobra, zablokuję sobie sprint. Boże, mnie zaraz zombie zaczynam gonić. Tak moje przygody wyglądają w tym DayZ, że zawsze mnie zombiak goni. Uciekam przed nim, zaczynam się bandażować, on mnie dogania znowu. Zaczyna mnie gryźć, moja postać się bandażuje, nie mogę tego przerwać. Nogi mi łamie, czołgam się, nie mogę nic zrobić i moja postać mdleje i umieram. Więc kontakt na razie to miałem niefajny. Ale to nie jest, że tak się zawsze dzieje, nie wiem, gdzie to zombie se poszło, ale nie chcę pójdę, bo dobra, tu chodzę. Bo nie chce mi się teraz z nimi walczyć. Dobra, mogę sobie spokojnie. Nie pięć razy zgubią tego miasteczka. Tak, bo to w sumie jest miasteczko. Jest jakaś wieża, wieża, wieżyczka. A, nie goni mnie nawet. Chyba mu się nie chce. Tam jakieś itemki. Okej. <clears throat> Ej, ej. No czemu nie mogę wejść? No. No. Yy, okej. No, dziękuję. Czemlighty. Co my tu mamy? A K M, Chemlight. Ale ta postać sapie, ja cię kręcę. Taki dźwięk, jakby ktoś przez mikrofon gadał. Taki miałem. Albo mi się wydawało. Okej. Dobra. I się na tej wieżyczce pożegnamy. Byłby koniec tego odcinka. Będzie jeszcze druga część. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Do zobaczenia do kolejnych odcinków. Narka!